Cześć, ja jestem Ada, a wy oglądacie kanał Popkulturystyka i oglądacie kolejną w tym sezonie relację z konwentu.
A ja jestem Stasiek.
Jeśli nie widzieliście, to zachęcamy do sprawdzenia relacji z Pyrkonu 2024 i w ogóle naszych relacji z konwentów. Trochę ich już mamy. I dzisiaj po raz kolejny przygotowaliśmy dla Was kolejną relację, tym razem z eventu, na którym jeszcze do tej pory nigdy wcześniej nie byliśmy.
W pierwszy weekend lipca wybraliśmy się do Rawicza na Rawikon, małą, kameralną imprezę, co było dość dużym kontrastem po naszej ostatniej imprezie, jaką był Pyrkon, największy festiwal fantastyki w Polsce. Była to druga edycja Rawikonu dopiero, co nie znaczy wcale, że organizatorzy nie wiedzieli, co robią.
W przeciwieństwie do wspomnianego wcześniej Pyrkonu, tu udało nam się dotrzeć na więcej punktów programu, bo aż 3. Załapałam się na prelekcję o tym, jak komiksy zmieniły się po 11 września, przegląd reklam Star Wars oraz spotkanie autorskie z Jakubem Bielawskim. Każdy z tych punktów programu był naprawdę ciekawy i warty uwagi. Generalnie pod względem punktów programu, w sensie prelekcji, paneli i tak dalej, wydawało nam się, że w sumie nie ma tego za dużo. Jak jechaliśmy na Rawikon, jak zobaczyliśmy pełen program, to w sumie stwierdziliśmy, że w porównaniu do innych imprez nie jest to aż tak bogata oferta, ale nie zmieniło to faktu, że byłam na większej ilości <laughs> prelekcji niż na Pyrkonie. I ja przynajmniej, i ty zresztą też, nam przynajmniej udało się znaleźć coś dla siebie.
No, myślę, że mimo, że sama oferta nie była duża, szeroka, to była na tyle różnorodna, że właśnie udało by się każdemu, prawie każdemu znaleźć coś dla siebie, jakiś punkt programu godny uwagi. Ciekawym sposobem na spędzenie czasu była na pewno strefa gier wideo. Można było sobie pograć na jednej z wielu retro konsol albo pecetów, które też chyba były trochę retro, bo średnio radziły sobie z niektórymi odpalonymi na nich grami. Był nawet konkurs Mario Kart na Nintendo 64 bodajże, na który chciałem się zapisać, ale po tym jak cienko poszła mi moja jazda próbna, to stwierdziłem, że chyba nie warto. Cała strefa gier wideo miała też przede wszystkim naprawdę fajny klimat i widać było, że organizatorzy i wolontariusze przyłożyli się do tego, żeby odpowiednio ją przygotować i udekorować.
Poza grami wideo można było też oczywiście pograć w bitewniaki, gry RPG czy planszówki, w tym prototypy nowych gier. My trochę za późno ogarnęliśmy się i poszliśmy do Games Roomu dopiero chwilę przed jego zamknięciem, przez co nie udało nam się w nic zagrać, ale na pewno było z czego wybierać. Trochę nas Pyrkon rozpieścił z tymi atrakcjami czynnymi całą dobę i poszliśmy sobie przed 19, po czym się okazało, że atrakcje w środku biblioteki są dostępne do 19.
Ja też byłem na chwilę w strefie bitewniaków, gdzie było w miarę pusto i było kilka stołów do gry w różne systemy. W Warhammera można było pograć, w Shatterpointa i od razu byli ludzie skłonni tłumaczyć mi zasady i chętni zasiąść ze mną do stołu, a ja mówiłem tylko nie, ja tu tylko nagrywam.
Wiadomo.
<laughs> Ale gdybym miał więcej czasu i z kim pograć, to bardzo chętnie bym skorzystał z oferty. Rawikon to impreza z naprawdę fajnym klimatem, który jest czymś pomiędzy małym konwentem a małomiasteczkowym festynem. Naprawdę pozytywne wrażenie robił zarówno budynek biblioteki, który jest naprawdę spory, nowoczesny i, co ważne w przypadku pogody, jaka trafiła się w sobotę, klimatyzowany, jak i zewnętrzna część konwentu, gdzie można było posiedzieć na trawce czy na leżakach i integrować się lub brać udział w koncertach, wywiadach czy w nocy w kinie plenerowym. A, i warto wspomnieć, że wstęp na Rawikon był całkowicie darmowy.
Tak jest, dla każdego. Była też oczywiście strefa wystawców na zewnątrz i było tych stoisk całkiem sporo. Niektóre takie, które kojarzyliśmy z innych konwentów, ale w większości były to takie, których chyba nigdy wcześniej nie widzieliśmy albo po prostu może bardziej przeoczaliśmy. Przede wszystkim było bardzo dużo książek i self-publisherów. Jedyny minus, jeśli chodzi o wystawców, to lokalizacja, w jakiej były te wszystkie namioty i stoiska, bo było to na jakimś parkingu bodajże, który był w piachu, w sensie tam wszędzie był po prostu piach i ziemia i w rezultacie przez wiatr dużo tego piachu się niosło na te rzeczy, które tam leżały i trochę to tak było takie...
Mhm. Tak, to prawda.
Tak.
Wszyscy na to narzekali.
<laughs> Tak.
<laughs>
No i to w zasadzie wszystko, nie będziemy się tutaj jakoś bardzo rozgadywać, bo to był mały konwent, więc i relacja niech będzie trochę krótsza, ale naprawdę fajnie się bawiliśmy, naprawdę dobrze spędziliśmy tą całą w zasadzie sobotę, bo praktycznie cały dzień spędziliśmy na Rawikonie. Bardzo nam przypasował ten właśnie klimat, który wspomniałeś wcześniej, taki małomiasteczkowy.
Mhm.
Rawicz to jest mała miejscowość, to nie jest Wrocław czy Poznań czy cokolwiek innego, to jest malutkie miasteczko, które pewnie w wielu z was przypominałoby wasze rodzinne <laughs> miasteczka. I naprawdę fajny był ten klimat i też fajnie właśnie było po tym z jednej strony głodzie konwentowym po Pyrkonie, ale z drugiej strony trochę braku budżetów na jechanie na duży konwent. Fajnie było właśnie sobie spędzić trochę czas w tej atmosferze, ale też zaoszczędzić trochę pieniędzy.
Mhm. Nie powiem, że to było zaskoczenie, bo zakładałem, że będziemy się dobrze bawić, ale trochę obawiałem się, że może nie będzie co tam robić przez cały dzień.
Mhm. Tak.
A okazało się, że w sumie nie nudziliśmy się ani przez chwilę. Nawet rozważałem, czy nie, bo byliśmy tylko w jeden dzień, a Rawikon trwał dwa.
Tak.
Zastanawiałem się nawet, czy nie przyjechać jeszcze w niedzielę, skorzystać trochę z tych atrakcji.
Mhm.
I wyszła świetna impreza.
Było co robić.
Było co robić. Nie można było narzekać na nudę.
To prawda.
A, i jeszcze jedna ważna kwestia, której zapomnieliśmy i ktoś tutaj mógłby nam zarzucić, że nie poruszyliśmy tego tematu. Strefa gastro była oczywiście, były stoliki, były food trucki, można było sobie zjeść burgerka, frytki,
Wypić piwo.
wypić piwo i naprawdę dobre lody zjeść z rawickiej mleczarni.
Mhm.
Były naprawdę smaczne. Tylko tutaj ten sam zarzut, co w przypadku strefy wystawców, bo to było w zasadzie w tym samym miejscu.
Tak.
Ten piach, który z powiewem wiatru gdzieś tam się niósł w okolice stolików przy jedzeniu, naprawdę, naprawdę przeszkadzał i trochę psuł doświadczenie.
No i to wszystko. Dzięki, że oglądaliście. Oczywiście dajcie znać, czy byliście na Rawikonie. Jeżeli tak, to jak się bawiliście, a jeżeli nie, to zachęcamy do sprawdzenia tej imprezy i wybrania się w przyszłym roku. My natomiast oczywiście nie przestajemy przygotowywać relacji z konwentów. Co prawda najbliższy konwent, na jaki się wybieramy, to są Dni Fantastyki, z których oczywiście przygotujemy relacje, ale już w przyszłym tygodniu będziemy też na festiwalu Nowe Horyzonty, który będziemy relacjonować na naszych social mediach i kto wie, może jakiś podcast, może jakieś coś nagramy, raczej nie relacje wideo, ale może porozmawiamy sobie gdzieś o filmach, które nam się najbardziej podobały.
Tak jest.
Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, na razie.
Cześć.
Piu! Dziękuję.